To, jakim językiem się posługujesz, świadczy o tobie, o tym, kim jesteś. Więc dlaczego one tak mówią? Ja nazywam się Marcelina, interesuję się lingwistyką, w tym zakresie napisałam też pracę naukową, a dzisiaj spróbuję się pobawić w analizę ich języka. Oczywiście będzie to naciągane, nie mam na celu ich zhejtować, chcę wam pokazać, że warto czasem zajrzeć nie w to, co się mówi, a jak się mówi. A przy okazji wyjaśnię wam, o co chodzi z akcentem szkolnej gwiazdeczki i z manierą szkolnej gwiazdeczki. Kliknęliście w tą miniaturkę, czyli wiecie, co tam jest, a raczej kto tam jest. Musiał was także zaciekawić tytuł, więc wszyscy może myślimy podobnie. Może też kiedy widzicie te dziewczyny, nasuwa wam się myśl, czemu ona tak mówi. I nie tylko wam, bo komentarze na TikToku są naprawdę pełne tego. Jak już powiedziałam, nie mam na celu nikogo zhejtować, wyśmiać, tylko opowiedzieć o pewnych wzorcach mowy, które dla większości są irytujące. Akcent i maniera szkolnej gwiazdeczki, no to nie jest mój wymysł. W internecie jest naprawdę pełno, pełno memów na ten temat.
Szczęśliwej drogi już chcesz.
Nazwa tego zjawiska wzięła się od czegoś, czego wszyscy doświadczyliśmy, dlatego stało się tak popularne. No bo wszyscy chodziliśmy do szkoły i wszyscy byliśmy na jakimś chociaż jednym przedstawieniu, jak nie co roku, bo jasełka były na każde święta. Nie wiem, czy też macie takie skojarzenia jak jakieś popularne dziewczyny z chórku, ale przynajmniej u mnie zawsze było wybierane kilka takich osób, które zawsze śpiewały na takich rzeczach, a jak śpiewały, no to już nie było nam dane ocenić publicznie. Oprócz tego ze szkoły wzięliśmy też takie akcentowanie na ostatnią sylabę, to też jest wkurzające. O tym też są memy na TikToku. Tu chodzi mi o te wszystkie role, gdzie mówi się Dniu Świętego, Walentego, z okazji, wszystkie takie, wszystkie takie akcenty nie po polsku, bo po polsku kładziemy najczęściej akcent na przedostatnią sylabę, a to jest po prostu jakaś karykatura. Nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, czemu polonistki to robiły. Oprócz tego, że niektóre takie sposoby wymowy irytujące nas wzięły się ze szkoły, jest też taki powszechnie powielany stereotyp, jakoby aparat miał coś zmieniać, aparat na zęby, o tym mówię. Wiem, że każdy człowiek jest inny, ale przetestowałam to i na sobie przez jakieś pięć lat, i na moich znajomych, nie wiem, z pięćdziesiąt znajomych moich miało kiedyś aparat i w sumie nie spotkałam się, żeby ktoś tak seplenił. Tak seplenił, że będzie to denerwujące. I uwaga, to będzie ciekawe, no bo niektóre te sposoby wymowy biorą się z tego, że ktoś chce być jakoś postrzegany. Na przykład chce być postrzegany jako dojrzały, albo słodki, albo jakikolwiek. Po prostu niektóre osoby chcą się upodobnić do kogoś innego, mówiąc, lub do innej grupy osób, na przykład do grupy osób młodszych, żeby upodobnić się do kogoś młodszego, żeby być postrzeganemu jako ktoś młodszy. Albo w drugą stronę, nieraz mówimy coś, albo w jakiś sposób, żeby upodobnić się do starszych ludzi. Chcemy być wtedy postrzegani jako dojrzalsi, albo po prostu przypodobać się komuś tak potocznie. Wypowiadanie się w konkretny sposób może też przyciągnąć konkretną grupę odbiorców, co też jest jakimś narzędziem do zebrania tych followersów. No bo wiecie, jednak to jest tak, że nieważne co komentują, ważne, że komentują. Jeśli dostaniesz sto komentarzy o treści jak ona gada, no to wciąż będzie sto komentarzy, prawda? Ale też nie chcę winić tych ludzi właśnie dlatego, że to po prostu z czasem wchodzi w nawyk. Dobry jest ten przykład ze szkołą, ze szkolnymi przedstawieniami. No bo wychodzimy ze szkoły, prawda? Jesteśmy trochę w niej i kończymy szkołę. Nie ma przedstawień, no ale ten akcent, jeśli byliśmy za każdym razem Maryją w jasełkach, zostaje. Ale teraz przejdźmy do najciekawszego, czyli do analizy konkretnych przykładów. Na pewno jest dużo więcej takich osób, które wam się rzuciły w oczy, ale ja wybierałam te, które zauważałam na TikToku najczęściej. Właśnie parodie sposobu wypowiadania się tych ludzi. Przejdźmy więc do pierwszego przykładu, do pierwszej osoby i będzie to Kostrzycka. Mi ona miga dla ciebie już od wielu, wielu lat i od wielu, wielu lat właśnie zauważam to. Na każdym jej TikToku przynajmniej raz jest to.
Kiedyś, kiedy ktoś ci się podobał, trzeba było zebrać w sobie odwagę, żeby do niego podejść i zacząć rozmowę. I był to moment pełen emocji, ryzyka, ale jednocześnie autentyczności. W tym momencie wystarczy polubienie zdjęcia na story.
To, czyli zmiękczanie. To jest chyba właśnie najpopularniejszy sposób wymowy w akcencie szkolnej gwiazdeczki. W polskim to szczególnie przejawia się, kiedy nad literką mamy akcent ostry, czyli na przykład przy literce ci albo si. Często również występuje przy dźwięku dzi, tak jak w piosence znanej właśnie z jasełek był taki dzeń. Dzeń. Nie dzień, tylko dzeń. To zmiękczanie jest o tyle trudne do zlokalizowania, skąd się wzięło, że naprawdę nie mam pojęcia, bo nigdy w żadnej szkole, a byłam w całych dwóch szkołach, nie słyszałam, żeby jakakolwiek nauczycielka uczyła tak
Podejść autentyczności w momencie.
mówić. Nie jest to też wada wymowy, więc jest to po prostu przyzwyczajenie, a dla normalnego ucha to po prostu bywa drażniące. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, z czym mogłabym połączyć ten sposób wymowy, to jakaś może nonszalancja, może jakaś taka słodkość, cuteness. Ciężko mi właśnie wywnioskować, bo nie znam źródła. Nie wiem, czy w Polsce ktoś tak robi, ale o słodkości może też świadczyć zmiana tonu głosu. Szczególnie to jest popularne przy na przykład K-popie, gdzie idolki, czyli właśnie piosenkarki, kiedy na przykład w wywiadzie mówią wyższym głosem niż w piosence, w piosence potrafią użyć niższego głosu, a udają, że nie znają tego głosu w wywiadzie na przykład.
헤어지지 말자 우리.
에이야, 이건 뭐야?
Tu już kłania się trochę inny problem, bo to jest takie udziecinnienie głosu. Wiadomo, wysoki głos jest atrakcyjniejszy, czy właśnie nie wiadomo. Nie powinno być wiadomo. No ale to jest w kulturze azjatyckiej, bo w kulturze zachodu właśnie ten niski głos u kobiet może być postrzegany jako atrakcyjny. Stąd w amerykańskich filmach mamy na przykład taki raspy voice albo takie vocal fry. Ten sposób wypowiadania się pojawia się szczególnie przy takich cool dziewczynach z filmów na przykład.
The journey is usually the part that you remember anyways.
Już wcześniej napomniałam też o seplenieniu. Uważam, że seplenienie może korelować z byciem słodkim. Nie wiem, czy widzicie to połączenie, ja trochę widzę. I znowu tu się pojawia ta kwestia udziecinnienia, co jest właśnie głębszym, bardziej złożonym problemem, mi się wydaje. No ale wiem, że niektóre osoby tak robią, niektóre dziewczyny tak robią, że seplenią specjalnie po to, żeby brzmieć lepiej.
今年多大？
Nie wiem, czy kojarzycie taką tiktokerkę, Kalinę Malinę. Ja długo nie kojarzyłam, tylko mi się wyświetlało w TikTok searchach, że w Google, nie wiem, Kalina Malina Nike Pro. Nie wiem, nie klikałam. Ale właśnie posłuchałam trochę jej, zobaczyłam komentarze i ludzie często piszą, jak ona gada, odnosząc się do sposobu jej wypowiedzi.
Mówię wam, tak się odwalę na Bambi w sobotę, że...
Jestem jesteś pewna, że będę miała najbardziej basic outfit. Ja chcę ubrać czarną koszulkę i czarne spodnie, what the fuck?
A po moich obserwacjach stwierdziłam, że to właśnie może to seplenienie być tym odnośnikiem, o który wszyscy pytają w komentarzach. Znowu powtórzę, że to może być kwestia przyzwyczajenia po prostu. Seplenienie też chyba jest wadą wymowy, jeśli się nie mylę, ale często właśnie jest używana ta wymówka, że noszę aparat, to seplenie. Nie, nie zawsze to tak działa. Wiem, że ludzie się jej czepiają i robią to, bo myślą, że ona mówi tak w ten sposób, żeby być bardziej cool, żeby być, nie wiem, słodsza, taka atrakcyjniejsza. A teraz trochę o innej kwestii, czyli o tym, czy mówimy głośno, czy mówimy cicho, o tonie głosu. Bo spójrzcie, porównamy sobie teraz kilka osób. Spójrzmy na grupę osób, która mówi głośno, a wręcz krzyczy. Weźmy sobie Genz i weźmy sobie Julię Wieniawę. Wiem, że to jest skrajne porównanie, ale po prostu ono dobrze obrazuje to, co chcę wam powiedzieć. Ton głosu również można dostosować do tego, do kogo mówimy, jak chcemy być odebrani. Czyli krzyczymy, oprócz tego no, są reakcje, jakie są.
Od razu.
Zielony taki.
Hey, is that a pistachio?
O, tak, tak, pistacja, pistacja.
Jesteśmy odbierani przez docelową grupę młodych ludzi, bardzo młodych. A tutaj
Swoje wymarzone, wyremontowane, świeżutkie mieszkanie, które kupiłam parę miesięcy temu w starej kamienicy. A, spełniłam swoje takie małe marzenie.
u Julii Wieniawy jesteśmy odbierani przez starszych odbiorców, spokojniejszych, bo ona po prostu ma spokojniejszy sposób wypowiadania się. To jest po prostu, to jest bardzo proste. I tak właściwie można by to umieścić na spektrum od najcichszego do najgłośniejszego i uformować zależność, że im jesteś głośniejszy, tym do młodszych odbiorców trafiasz, a im jesteś cichszy, tym trafiasz do dojrzalszych, spokojniejszych odbiorców. No ale zawsze, kiedy wpadamy w skrajność, jest trochę dziwnie. Kiedy zaczynamy szeptać zamiast mówić, możemy być odbierani jako dziwni. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, pewnie nie. Chodzi mi o to, że szeptanie często jest związane z byciem takim wellness guru. Jest taka kobieta, Kasia Nas, też są jej parodie na TikToku.
Cześć, myszeczko. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. A jak nie wiesz, spróbuj się dowiedzieć.
Ja się śmieję, że I'm not everybody's cup of tea, I'm more like ayahuasca cup.
I oprócz tego, że ona używa tego vocal fry, czyli tego usmażonego gardła, tej chrypki takiej, to ona używa też tego szeptania. Ale Julia Wieniawa, kiedy oprowadzała po swoim nowym mieszkaniu, również szeptała, co było trochę dziwne. Oczywiście miało to na celu przyciągnięcie odpowiednich odbiorców, uspokojenie ich, złapanie ich uwagi. No właśnie nie tym głosem, nie tą głośnością, a tym, że przewijacie sobie normalnie, scrollujecie sobie reelsy i nagle jest coś cichego. To ma złapać waszą uwagę. Jak już o Julii Wieniawie mówimy, no to jest takie coś jak bogaty śmiech. I właśnie kiedy robiłam research i zobaczyłam ten filmik, jak ona oprowadza po tym mieszkaniu, nie ten, nie ten gdzie szepcze, tylko trochę inny, no to ona używała tam tego bogatego śmiechu.
No boski.
To jest inna kwestia trochę, ale postanowiłam to zawrzeć w tym filmie jako taki bonus. Tutaj to może już się łączyć z kompleksem niższości, że nie lubimy, kiedy ktoś jest bogatszy, ale ten śmiech jest po prostu dziwny. Sztuczny, wyuczony, dziwny. Często pojawiają się takie komentarze pod filmami z takim śmiechem, no i w sumie się nie dziwię. Tak chyba brzmi śmiejący się bogacz. Na koniec jeszcze raz powiem wam, nie hejtujemy, nie idziemy do komentarzy pisać, jak ona gada, tylko po prostu wyciągnijcie coś z tego filmu. Coś ciekawego. Nie mówię, że mnie to nie irytuje, mnie również to irytuje. Ja też uważam, że jest to nietypowy sposób wymowy, ale nie mam potrzeby tego komentować w taki sposób, jak się to komentuje na TikToku. Ten film to jest bardziej nazwanie zjawiska i analiza na przykładach zjawiska, nie osób. Jeśli ten film wam się podobał, no to zasubskrybujcie, zostańcie ze mną na dłużej, zostawcie łapkę w górę, no i skomentujcie, co o tym sądzicie, czy też was to irytuje, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.